Cześć kochani moi drodzy, na kolejnym niedzielnym odcinku. Jak zwykle nagrywam to wieczorem, bo w niedzielę chciałabym spędzić czas z rodziną. Jak widzicie, przygotowałam dla Was dzisiaj dziesięć zdrapeczek Szczęśliwe Linie. Oczywiście już sobie tutaj nadrapałam. Yy... Na zdrapki wydałam trzydzieści złotych. Jak wiecie, wczorajszy draping poszedł mi bardzo źle. Mam nadzieję, że ten zdraping pójdzie nam lepiej, bo na dziesięć zdrapek na razie jest jedna wygrana. Tutaj jedna wygrana. Tutaj mamy drugą wygraną. Tutaj mamy trzecią wygraną. Tutaj mamy czwartą wygraną i tyle, bo tutaj mamy na razie jeszcze niewygrane. Także te zdrapeczki, te zdrapeczki zostawimy sobie na koniec, a będziemy drapać te, gdzie jeszcze nie wydrapałam żadnej linii. Także bierzemy się, kochani, za drapanko. I tak. I mamy serduszko. Szukamy serduszka. Nie mamy serduszka. Mamy słoneczko i jest tutaj. I jedno było tylko serduszko. I lecimy. Mamy trefl. Tutaj mamy trefl. I tutaj mamy trefl. Czy gdzieś... A, i tu jeszcze mamy trefl. O. Gdzieś jeszcze mamy? Nie mamy. I ostatnią jest korona. Tu nie mamy, tu nie mamy, tu nie mamy, ale tutaj mamy. I czy tutaj nam coś ułożyło się? Nie. Ale sprawdźmy sobie. Gruszki. Nie było winogronka. Też nie było kości. Też nie było tęczy. Też nie było winogrona. Diamentu. Też nie było winogrona wiśni, kości, gruszki. Też nie było i tęczy też nie było. Te, czyli ta zdrapeczka jest przegrana. Lecimy kolejną zdrapeczkę. Tutaj też nie mamy, tak jak mówiłam. Na razie lecimy tak, gdzie nam się nic nie utworzyło. Tutaj mamy gruszeczkę, yy, truskaweczkę. Czy gdzieś jeszcze mamy? Nie mamy. Kolejnym jest pik. Szukamy piku. Nie mamy. Kolejnych mamy diamencik. Czy jest diament? Jest diamencik. Mamy diament. I ostatnie mamy biedronkę. Czy mamy gdzieś biedronkę? Jest. Tu mamy biedronkę i tu mamy biedronkę. Czyli nam się nic tu nie utworzyło. Także ta zdrapeczka też jest pusta.
Lecimy kolejną zdrapeczkę. Tutaj też i lecimy. Mamy gruszeczkę. Czy mamy gdzieś gruszkę? Tutaj mamy gruszkę. I tyle. Kolejną mamy biedronkę. Czy mamy gdzieś biedronkę? Nie mamy. Lecimy. Kolejny mamy ananasik. Czyli mamy tutaj ananas i tyle. Kol i ostatnio mamy gwiazdę. Szukamy gwiazdy. Tu mamy gwiazdę i tu mamy gwiazdę. Czyli nam się nic tutaj nie utworzyło. Także ta zdrapeczka też jest pusta. Tak jest. Lecimy kolejną zdrapeczkę. I mamy arbuz. I szukamy arbuzika. Tu mamy arbuz. I tu mamy arbuzika. Kolejne mamy bananka. Czy mamy banana? Tutaj mamy banana. Ale brakuje nam księżyca. Tutaj mamy trefl. Czy mamy trefl? Nie mamy. I ostatnio mamy garnuszek. Tutaj mamy garnek. I tyle, bo księżyca nie było. Także ta zdrapeczka jest też pusta. Lecimy kolejną, przedostatnią, taką, której nie utworzyliśmy jeszcze żadnej linii. O, uciekło mi. O, jest. I kolejne mamy podkowę. Szukamy podkowę. Tu mamy podkowę i tyle. Kolejne mamy tęczę. Szukamy tęczy. Tu mamy tęczę i tu mamy tęczę. I tyle. Mamy złotko. Szukamy złotka. Tu mamy, tu mamy i tu mamy. I ostatni mamy sakwę. Czy sakwa nam coś da? Nic nam nie da. Czyli ta zdrapeczka też jest przegrana. I ostatnia z tych, co nie były linie utworzone. Mamy słoneczko. Tu mamy słoneczko. Tu mamy słoneczko. I tyle. Następne jest banan. Tutaj mamy banan, ale to też nam nic nie daje. Przedostatnie mamy śliweczkę. Tu mamy śliweczkę. Tu mamy śliweczkę i tyle. I ostatnie mamy serduszko. Czy mamy serduszko? Mamy linię. Super. Mamy linię. Fajnie. Także co? Sprawdzamy. Żeby nie przedłużając, trzy złote jest. O, patrzcie, ale super. dziewięć złotych. Mamy W, a nie.
Coś ja źle zdrapałam, patrzcie, kochani. Czyżbym... Arbuz jest. Cytry... A, zapomniałam, kochani, bo ja przez pomyłkę cytrynę zdrapałam. Zamiast gruszki, pamiętam, tak. Czyli mój błąd. Już się pocieszyłam. No niestety. Ta jest też przegrana, czyli nie patrzmy na to. To teraz lecimy. Mamy cztery zdrapeczki, tak? Raz, dwa, trzy, cztery zdrapeczki z wygraną już. Z jedną linią. Już jestem. I lecimy. Tutaj mamy jedną linię. Zobaczymy, czy nam coś jeszcze się utworzy. Czyli mamy banana. Szukamy banana. Tutaj mamy banana, ale tylko jednego, więc nic nam nie utworzyło. Lecimy dalej. Mamy jabłuszko. Szukamy jabłuszka. Tu mamy jabłuszko i tyle. I przedostatni mamy winogron. Czy mamy winogron? Tu mamy winogron i tyle. I ostatnie mamy cytrynkę, czyli mamy cytrynkę tutaj, tutaj i tyle. Czyli na pewno trzy złote już mamy. Tym razem już się na pewno nie pomyliłam. I mamy trzy złote. Super, powinno być D, D, D. Jest? Jest. Idzie na pulę wygranych. Teraz kolejną, jak tu mówiłam, mamy tutaj linię. Czy nam jeszcze coś się utworzy? Mamy winogron. Tu mamy winogron. Gdzieś jeszcze nie. Teraz szukamy tutaj słonika. Tu mamy słonik. Tu mamy słonik. Tu mamy słonika i tyle. Przedostatni to mamy pomarańcze. Mamy tutaj i tutaj. I ostatni jest serduszko. Czy mamy serduszko? Nie mamy. Czyli mamy tylko jedną, kochani, linię. A pod tą linią znajduje się na pewno trzy złote. Tak jest. Czy będzie D D D? Jest D D D. Super. Czyli nie będziemy na zero. Tutaj też mamy linię. Czy jeszcze nam się coś też utworzy, czy nic? Mamy podkowę. Podkowy nie mamy w ogóle. Banana. Banana też nie mamy w ogóle. Serduszko tutaj mamy. Tutaj mamy. I tyle. I ostatnie mamy słonika. Słonika mamy jednego i nam to nic nie utworzyło więcej. Także znajdźmy, zobaczmy, co kryje się pod trzy złote. D D D, D D D. Także super. Lecimy ostatnią zdrapeczkę i mamy otworzoną linię też tutaj. Czy jeszcze nam coś się utworzy? Mamy arbuz. Tu jest arbuz. Tu jest arbuz. Przepraszam, że tak na szybko, ale muszę do dzieci. Pomarańcz. Tutaj mamy pomarańcz, ale brakuje nam truskawki. Tutaj też mamy pomarańcz, ale brakuje nam krab. Przedostatni mamy wiśnie. Tu mamy wiśnie. Tu mamy wisienki. I tyle. I ostatnim jest ananas. Czy mamy ananasa? Nie mamy ananasa, więc też mamy trzy złote. Na pewno, tak jest. Jest D D D. Jest D D D. Także podejdźmy do podsumowania. Teraz sobie na dziesięć zdrapek. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery. Na dziesięć zdrapek sześć przegrało. Sześć przegrały, a wygrały nam cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Z kwotą trzy, sześć, dziewięć, dwanaście złotych. Już jestem, czyli na minusie jesteśmy, jak dobrze policzyłam, osiemnaście chyba złotych. Także powiem szczerze, że nie jest źle. Nie jest źle, naprawdę. Jest na wymiankę. Także poproszę o łapeczkę, o subskrypcję, o jakiś fajny komentarz. I jeżeli chcesz, chcie, chce, chciałbyś, chcia, chciałabyś wesprzeć y, mój kanał z drapeczką, to z miłą chęcią będę wdzięczna. No i oczywiście trwa konkurs na Tipply. Też zapraszam do wzięcia udziału. I co? I widzimy się, kochani, w kolejnym y, odcinku. Pa, pa. Trzymajcie się. Miłej niedzieli Wam życzę.